Spotkanie z ciekawym człowiekiem to program realizowany na terenie Gimnazjum numer dwa imienia Polskich Noblistów w Gostyninie przez panią Joannę Syskę. Głównym celem programu jest przybliżanie uczniom sportowców, którzy osiągają sukcesy w uprawianej przez siebie dyscyplinie. Dzisiaj mam przyjemność powitać polską florecistkę, medalistkę olimpijską, panią Sylwię Gruchałę. Zapraszamy serdecznie.
Szermierka to dyscyplina olimpijska od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Typ dyscypliny sport walki skoncentrowany na broni białej. Szermierka uprawiana jest w trzech konkurencjach: floret, szpada i szabla, rozgrywanych ro-, zarówno indywidualnie, jak i drużynowo, drużyny trzyosobowe. Szermierka, dawniej zwana fechtunkiem, od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku jedną z czterech dyscyplin sportowych, obok gimnastyki sportowej, lekkoatletyki i pływania, które były do tej pory rozgrywane na wszystkich nowożytnych Igrzyskach Olimpijskich. Szermiercza konkurencja szpady jest także jedną z konkurencji w pięcioboju nowoczesnym.
Sylwia Gruchała, urodzona szóstego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w Gdyni. Polska florecistka, medalistka olimpijska. Szermierkę zaczęła trenować w Gdańskiej Szkole Podstawowej numer siedemdziesiąt w klubie A Z S A W F Gdańsk. Sylwia Gruchała jest żołnierką trzeciego Batalionu Zabezpieczania Dowództwa Wojsk Lądowych w Warszawie. Stopień starszy szeregowy. Osiągnięcia. Igrzyska Olimpijskie. Brązowy medal w Atenach w dwa tysiące czwartym roku. Srebrny medal drużynowo w Sydney w dwutysięcznym roku. Mistrzostwa Świata. Srebrny medal w dwa tysiące trzecim roku. Złoty medal drużynowo w dwa tysiące trzecim oraz w dwa tysiące siódmym roku. Srebrny medal drużynowo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, dwa tysiące drugim oraz dwa tysiące dziesiątym roku. Brązowy medal drużynowo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym oraz w dwa tysiące czwartym roku.
Mistrzostwa Europy. Mistrzyni Europy seniorek w dwutysięcznym roku, dwa tysiące drugim oraz dwa tysiące piątym roku. Mistrzyni Europy seniorek w dwa tysiące drugim oraz dwa tysiące trzecim roku. Brązowa medalistka Mistrzostw Europy Seniorek drużynowo w dwutysięcznym oraz dwa tysiące szóstym roku. Mistrzostwa Świata Juniorów. Brązowa medalistka Mistrzostw Świata Juniorek od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do dwa tysiące pierwszego roku. Mistrzostwa Świata Juniorek drużynowo od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku do dwa tysiące pierwszego roku. Mistrzostwa Europy Juniorów. Mistrzyni Europy Juniorek w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Mistrzyni Europy Juniorek drużynowo.
Witam was, was bardzo serdecznie. No, muszę powiedzieć, że nie spodziewałam się tak przyjemnego przyjęcia mojej osoby. No jest to dla mnie wielka, wielka niespodzianka, aż ze wzruszenia chce mi się płakać, że dziewczyny tyle czasu poświęciłyście na tą prezentację. Naprawdę to jest bardzo przyjemne dla mnie. No, nie sądziłam, że to tak będzie wyglądało i naprawdę z całego serca Wam dziękuję. Cieszę się, że jestem tutaj z Wami. To spotkanie miało się odbyć już dwa lata temu, ale miałam mnóstwo obowiązków. Teraz jestem w okresie odpoczynku po igrzyskach, regeneracji, ponieważ przed igrzyskami bardzo ciężko pracowałam i sportowiec musi się zregenerować po to, żeby móc dalej mieć siłę, by, by trenować i godnie reprezentować nasz kraj. Cieszę się, że mogłam się z Wami spotkać. To jest dla mnie idealny czas właśnie, żeby nie być dla siebie, bo jestem bardzo skupiona na swojej pracy, na swoich obowiązkach, oczywiście związanych ze sportem, bo traktuję swoją pasję, jaką jest szermierka, także jako pracę, ale praca mi się bardzo dobrze kojarzy. Ja lubię chodzić do pracy. I to szermierka jest moją wielką pasją, ale właśnie żeby Żeby dalej móc trenować, to potrzebowałam odpoczynku po igrzyskach i cieszę się, że dzisiaj mogę być dla Was. Ale do czego zmierzam, żeby powiedzieć, że kiedy trenuję, to jestem skupiona na, na sobie, a cieszę się, że mogę też być dla innych i zrobić coś dobrego, oprócz tego, że, że zdobywam medale, co uważam za mój obowiązek, skoro państwo kiedyś na mnie postawiło, w dalszym ciągu stawia i finansuje moje wyjazdy zagraniczne, to ja czuję obowiązek po prostu, żeby też dzielić się swoimi przeżyciami związanymi ze sportem. Także bardzo Wam dziękuję za, za to zaproszenie. I kilka słów o szermierce. Prezentacja została bardzo dobrze wykonana. Kilka rzeczy bym zmieniła, ale na internecie po prostu nie uaktualniono jeszcze wszystkiego. To z czasem. Jestem florecistką, dlatego też była mowa spośród trzech broni właśnie o florecie, a nie o szpadzie czy szabli. I przy, przywiozłam ze sobą ekwipunek szermierczy. To jest floret, którym trenuję na treningach, ale także walczę nim na zawodach. On był ze mną na ostatnich igrzyskach w Londynie. No niestety tam się nie udało zdobyć medalu, mimo tego, że miałam dwie szanse zdobycia i w turnieju indywidualnym, i w turnieju drużynowym, ale taki jest sport. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Najważniejsze jest, żeby się nie poddawać i walczyć do końca, bo z reguły jest tak, że kiedy nam na czymś zależy i dużo czasu poświęcamy na przygotowania i nasza praca nie owocuje, to poddajemy się i rzucamy to w kąt. Sport mnie nauczył tego, że nie warto rezygnować ze swoich marzeń, tylko ze spokojem je starać się realizować i nigdy się nie poddawać. Co, co o florecie? On jest bardzo wygodny, ma anatomiczną rączkę, ona jest wyprofilowana do dłoni.
I ja kiedy biorę floret do ręki i także jak ubieram maskę, czy ten cały ekwipunek szermierczy nakładam na siebie, ja go nie czuję. On trochę waży. Gdybyśmy pewnie tak włożyli te wszystkie rzeczy na, na wagę, to no kilka kilogramów one by ważyły, ale on jest mi tak przyjazny, że ja zupełnie nie, nie odczuwam, że mam jakiś ciężar na sobie. Wbrew przeciwnie, ja się w nim tak naprawdę najlepiej czuję, bo przez całe moje życie to właśnie w nim najwięcej czasu spędziłam, nie w cywilnych ciuchach, tylko właśnie w moim kostiumie szermierczym. To jest kamizelka szermiercza. W prezentacji była mowa o tym, to jest pole trafienia. W tą kamizelkę trzeba trafić, żeby otrzymać punkt. Jeśli we florecie trafienie jest zadawane na nogę, na rękę bądź na maskę, to tak, dokładnie tak. To nie, nie ma trafienia, ono jest nieważne. Znaczy mo- można w rękę, oczywiście nie chce się zadawać w rękę, ale przez przypadek w, podczas akcji w różne pola ten koniec broni spada. Co jest ciekawe, że mimo tego, że staje się do przeciwnika przodem, to można też trafić na plecy. Dlatego, że floret jest tak wiotki, można powiedzieć jak wędka, że można nim zarzucić, tylko trzeba mieć silny nadgarstek. Często mężczyźni trafiają na plecy. To jest bluza szermiercza. Można powiedzieć, że ona jest kuloodporna, ponieważ nie ma możliwości, żeby doszło do przebicia tego materiału. On jest zrobiony z różnych sztucznych materiałów. On jest bardzo zbity, ale jednocześnie elastyczny. Można powiedzieć, że to jest inteligentny materiał i nawet kiedy się floret łamie, to nie ma możliwości, żeby doszło do przebicia. Także kiedyś szermierka nie była tak bezpieczna. W tej chwili sprzęt jest tak udoskonalony, że nie ma możliwości, żeby cokolwiek się stało. Spodnie szermiercze, je się najpierw wkłada, na nie później ubieramy właśnie tą bluzę szermierczą i na koniec kamizelkę elektryczną. Walczy się w skarpetkach, takich można powiedzieć piłkarskich podkolanówkach, ale nie ma trafień na piszczele, no ponieważ jak już się walczy na wysokim poziomie, to, to chce się trafić oczywiście w ważne pole trafienia. W ręce uzbrojonej Mamy rękawiczkę, ale już do drugiej ręki, w której nie trzymamy broni, nie musimy mieć rękawiczki, nie ma, nie ma takiej potrzeby. To zmieniono kilka lat temu. Polem trafienia we florecie także jest kołnierz elektryczny w, w masce. Dlatego to zmienili, bo kiedyś było bardzo dużo trafień na maskę i walka się wydłużała. Wprowadzili taki, takie małe pole trafienia. Oprócz tego mamy jeszcze przewód, bo jesteśmy podłączeni do prądu i może mieliście okazję zobaczyć, z tyłu mamy taką wędkę, taki ogonek i jest bęben, od którego odchodzi kabelek i on jest tak jak w smyczach psich, że można się poruszać bez problemu, on się zwija. Także jest bardzo wygodnie, jak ja walczę na planszy szermierczej, to mam ten komfort, że mogę się skupić tylko i wyłącznie na tym, co się dzieje na planszy między mną a przeciwnikiem.
Ile pani lat miała, gdy zaczęła interesować się floretem?
Oj, interesować się floretem to już dużo wcześniej zaczęłam, ponieważ mój starszy brat, osiem lat starszy brat, chodził do tej samej szkoły sportowej i trenował szermierkę. I no ja miałam awersję na początku do tego sportu. W drugiej klasie podstawowej przyszedł na lekcję W F u trener, pan Longin Schmidt, i wyłonił kilka bardziej utalentowanych ruchowo dzieci, między innymi mnie. I ja miałam chodzić na takie dodatkowe zajęcia, tak zwane S K S-y, ale nie zgodziłam się. Trener był uparty, wezwał mojego tatę do szkoły. Ja ryczałam, powiedziałam, że absolutnie nie będę biegała z tym żelastwem w ręku, widząc mojego brata. I mój tata poszedł do szkoły, powiedział, że nie, nie, Sylwia nie będzie nic na siłę robić i dopiero później, po trzech latach, kiedy przyszło mi wybrać klasę, bo chodziłam do szkoły sportowej, tak jak wcześniej powiedziałam, i był profil lekkoatletyczny i szermierczy. Ja chciałam iść na lekkoatletykę, ale akurat zlikwidowano tą klasę i siłą rzeczy trafiłam do klasy szermierczej i na początku nie kochaliśmy się z floretem, ale później, kiedy zaczęłam wyjeżdżać na zawody, można powiedzieć takie częste kolonie, No to mi się spodobało, bo tam można było robić różne ciekawe, śmieszne rzeczy i przy okazji był ten floret tak naprawdę. Ale jak, jak przyszły małe sukcesy, to, to, to się wciągnęłam i dzisiaj już sobie nie wyobrażam życia bez tego. Jestem bardzo wdzięczna, że przyszło mi przeżyć tą wspaniałą przygodę.
Y, Czy ma Pani jakieś inne hobby, zainteresowania?
W sporcie jest tak, że jak się chce, w ogóle we wszystkim, we wszystkich dziedzinach życia jest tak, że jak się chce w czymś być bardzo dobrym, nie tylko dobrym, no to trzeba się oddać całkowicie i bez reszty temu, co się robi. I w moim przypadku właśnie tak jest. Szermierka jest największym moim hobby, ale oczywiście też mam swoje życie pozasportowe, no bo inaczej to bym chyba zwariowała. Musi zostać zachowana równowaga w życiu. Bardzo lubię teatr, kino, z innych dyscyplin sportu to bardzo lubię jeździć na nartach, na biegówkach, biegać. To, to przede wszystkim.
A jaki medal jest dla Pani najważniejszy?
Powiem tak, gdybyś mi zadała pytanie, gdzie wolę występować, czy indywidualnie, bo szermierka jest dyscypliną typowo indywidualną.
Mhm.
Trzeba być indywidualistą, żeby się w niej umieć odnaleźć. Natomiast też mamy na szczęście turnieje drużynowe i tak naprawdę to te turnieje drużynowe mi sprawiają największą radość. Dlaczego? Dlatego, że kiedy indywidualnie wygrywam, zdobywam medal, to cieszę się ja, cieszy się mój trener. To nie jest to samo, jak jest w przypadku turnieju drużynowego. W turnieju drużynowym walczą trzy osoby, czwarta jest na rezerwie, ona jest, zawsze może wejść. I to jest tak, że jak się wygrywa w turnieju drużynowym, to, to ta radość się łączy. I to jest niesamowite, ale też jak się przegrywa, to, to, to się razem przegrywa. Ja mam to szczęście, że mam mądre i, i wspaniałe dziewczyny w drużynie. Nigdy nie mamy do siebie pretensji, kiedy którakolwiek z nas nawali, bo wiemy, że przecież nie, żadna z nas nie zrobiła tego specjalnie po złości, bo przecież gramy do jednej bramki i to jest na, najwspanialsze. Właśnie nie, nie tylko to, że się potrafimy razem cieszyć, ale przede wszystkim powiedziała to, że potrafimy razem przegrywać, bo kiedy, kiedy sportowiec wygrywa, to ojców sukcesu się mnóstwo znajduje dookoła, ale jak, jak przegrywamy, to, to jesteśmy po prostu sami. To, to, to jest słabe. Natomiast właśnie w turniejach drużynowych Możemy być drużyną, co jest dla mnie niesamowite, że mm, ja wierzę w swoje koleżanki, w to, że one mogą cegiełkę dołożyć do tego, żeby Polska wygrała, ale też dziewczyny we mnie wierzą, powierzają i trener to zadanie, że, żeby zakończyć mecz, zadać to decydujące trafienie. Cieszę się, że no, mam taką możliwość wzięcia odpowiedzialności za, za drużynę.
Ile Pani godzin trenuje i ile razy w tygodniu?
No, w, w tej chwili coraz więcej e, trenuję. Paradoksalnie im jestem starsza, tym e, więcej trenuję. E, Jeśli przygotowuję się do ważnych imprez, czyli Mistrzostw Świata, Igrzysk Olimpijskich, to trenuję sześć siedem godzin dziennie z przerwami. To są trzy treningi, między nimi musi być odpoczynek, odpowiednia dieta po to, żeby organizm się regenerował i mógł wykonać dobrze kolejny trening. A tak w ciągu całego roku trenuję także dwa razy dziennie. Rano robię trening ogólnorozwojowy, a po południu trening specjalistyczny, czyli szermierczy, polegający na sparingach.
Pani dyrektor, od wielu lat zapraszacie ciekawych ludzi. W tym roku i w tym miesiącu było ich naprawdę sporo. Czy macie pomysły na kolejne zaproszenia?
Spotkanie, cykl spotkań z ciekawym człowiekiem to już jest tradycja naszego gimnazjum numer dwa w Gostyninie. Od wielu lat tutaj go, gościliśmy wspaniałych gości. Właściwie są to ludzie, możemy nazwać ich V I P-ami, których na co dzień widzimy tylko i wyłącznie za szklanym monitorem telewizora. W tym roku, w listopadzie, gościliśmy już pana Stanisława Kmiecika, malarza, który urodził się bez rąk i który maluje stopami. Nadmienię tylko, że to spotkanie z osobą niepełnosprawną było dla nas bardzo cenne, bowiem dzieci miały okazję zobaczyć, jak bardzo sprawnym człowiekiem może być człowiek niepełnosprawny. Dziś z kolei gościmy u siebie panią Sylwię Gruchałę. Dla nas to jest niezwykłe spotkanie, bowiem czekaliśmy na panią Sylwię dwa lata. Dwa lata temu w listopadzie była bardzo wielka śnieżyca i ona uniemożliwiła wówczas przyjazd pani Sylwii do nas, a dzisiaj udało się ją tutaj zaprosić.
W najbliższym czasie zamierzamy zaprosić pana Leszka Blanika. Tutaj nie ukrywam, że zawdzięczamy te spotkanie, większość z nich, pani Joannie Sysce, która od początku zajmowała się takim właśnie cyklem, organizacją spotkań z ciekawym człowiekiem.
Czyli można powiedzieć, że cierpliwość popłaca, a Państwo w dalszym ciągu będziecie kontynuować tą no, bardzo interesującą inicjatywę. Czy spełniła ona, tak jak do tej pory, Wasze oczekiwania?
Tak, dzieci są bardzo zadowoleni. Zawsze zadowolone są dzieci z tych spotkań. Mamy dobre sygnały od rodziców. To jest taka możliwość, tak, żeby w szkole nie tylko się uczyć, ale oprócz nauki mieć i dobrą zabawę i przy okazji możliwość spotykania się z ludźmi, z którymi na co dzień spotkać się nie możemy, a tak naprawdę nasi goście to wielokrotnie ci, na spotkanie którymi trzeba czekać bardzo długo. Trzeba się zapisywać, anonsować, a my ich tu w Gostyninie możemy gościć. Także dla nas to jest wielka radość.